W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święty Ludwiku Maryjo Grignion de Montfort, módl się za nami. Rozpoczynamy 19. dzień naszego przygotowania do oddania się Maryi w matczyną niewolę miłości. Dzisiaj rozważymy punkty 139 do 143 traktatu. Pierwszym powodem, dla którego według świętego Ludwika poświęcenie się Chrystusowi przez Maryję jest doskonałe, jest fakt, że przez nie oddajemy się całkowicie na służbę Panu Bogu. Kolejnym argumentem, jaki przytacza, jest fakt, że to poświęcenie sprawia, że naśladujemy przykład Chrystusa i Jego pokorę. Spróbujemy dziś wyjaśnić, w jaki sposób. Wiemy dobrze, że najwyższym wzorem naszych działań jest Jezus Chrystus. Święty Ludwik tak opisuje przykład, jaki On nam daje, poddając się dobrowolnie Maryi. Ten dobry mistrz nie wzgardził zamknięciem się w łonie Najświętszej Panienki jako więzień i niewolnik z miłości i był jej poddany i posłuszny przez 30 lat. Otóż tu, powtarzam, gubi się rozum ludzki, gdy rozważa postępowanie mądrości wcielonej. Choć mogła, nie chciała ona oddać się ludziom wprost, lecz przez Najświętszą Panienkę. Jezus nie chciał przyjść na świat w wieku dojrzałym, bez zależności od kogokolwiek, lecz jako biedne dzieciątko, zależne od starań i opieki Najświętszej Panienki. Ta nieskończona mądrość, która tak bardzo pragnęła uwielbienia Boga Ojca i zbawienia ludzi, nie znalazła skuteczniejszego i odpowiedniejszego środka nad poddanie się we wszystkim Najświętszej Panience. Nie tylko przez pierwsze 8, 10 lub 15 lat życia, jak inne dzieci, lecz przez lat 30.
Więcej też widać chwały oddała Bogu, swemu Ojcu, poddając się Maryi, niż gdyby poświęciła te 30 lat na czynienie cudów, głoszenie Słowa Bożego po całej ziemi, na nawracanie wszystkich ludzi. Inaczej bowiem to właśnie by czyniła. Jakże wielbi Boga ten, kto za przykładem Jezusa poddaje się Jego Matce. Powinniśmy zatem żyć w zależności od Matki Najświętszej. Sama Trójca Święta zechciała dokonać dzieła odkupienia przez Maryję. Święty Ludwik tłumaczy: Bóg Ojciec tylko przez Maryję dał i daje nam swego Syna. Tylko przez Maryję przysposabia sobie dzieci i przez Maryję udziela swych łask. Syn Boży tylko przez Maryję przyjął ludzką naturę dla całej ludzkości i tylko przez Maryję udziela swych cnót i zasług. Duch Święty tylko przez Maryję ukształtował Jezusa Chrystusa i tylko przez nią tworzy członki Jego mistycznego ciała, Kościoła, oraz przez nią tylko rozdziela swe dary i łaski. Według świętego Bernarda Bóg postrzega nas jako niegodnych otrzymywania łask bezpośrednio z Jego ręki. Dlatego daje je Maryi, abyśmy otrzymali od niej to, co On chce nam dać. Bóg również znajduje swoją chwałę w otrzymywaniu z rąk Maryi hołdu, wdzięczności, szacunku i miłości, które jesteśmy Mu winni za Jego dobrodziejstwa. Dlatego możemy nasze podziękowania kierować do Niego przez Maryję, aby, jak uczy dalej święty Bernard, łaska wróciła do swego sprawcy tym samym przewodem, przez który do nas spłynęła. Co więcej, ta forma pobożności jest praktyką wielkiej pokory. Święty Ludwik pisze: Dusza, która się wywyższa, poniża Boga. Dusza zaś, która się upokarza, wywyższa Boga. Bóg sprzeciwia się pysznym, pokornym zaś daje łaskę. Jeżeli się uniżasz, uważając, żeś niegodny zbliżyć się do Niego i stanąć przed Nim, wtedy On sam zstępuje i uniża się, by przyjść do ciebie i wywyższyć cię wbrew twojej woli.
Przeciwnie dzieje się, gdy człowiek w swej zuchwałości zbliża się do Boga bez pośrednictwa. Bóg się wtedy oddala i nie można go dosięgnąć. Jak bardzo Bóg kocha pokorę serca. A do tej właśnie pokory zobowiązuje nas praktyka wspominanego nabożeństwa. Uczy nas ono, że nikt nie powinien zbliżać się wprost do Pana naszego, jakkolwiek jest łagodny i miłosierny, ale że każdy człowiek powinien korzystać z orędownictwa Najświętszej Panienki zawsze i wszędzie. Czy chce stanąć przed Panem, czy mówić do Niego, czy zbliżać się do Niego, czy Mu cokolwiek ofiarować, czy zjednoczyć się z Nim i Jemu się poświęcić.
Dziś rozpoczynamy kolejną część naszego przygotowania, w której święty Ludwik zachęca nas do wypraszania u Pana Boga łaski napełnienia się Duchem Chrystusa przez Maryję. Na tym etapie zaproponujemy wiele różnych form modlitwy, które mogą nam pomóc zbliżyć się do niej, ale do każdego z nas osobiście należy wybranie tych praktyk, które chce wcielić w życie, biorąc pod uwagę czas, jaki mamy do dyspozycji, własne możliwości i to, co najbardziej pomaga nam w zbliżeniu się do naszej niebieskiej Matki. Na początku dzisiejszego rozważania stańmy w obecności Pana Boga, prosząc Go o wszelkie dary Ducha Świętego oraz o opiekę Maryi. Prośmy szczególnie o łaskę poznania Matki Bożej, głębokiej miłości do niej, o dar naśladowania jej cnót oraz otwartości na działanie Ducha Świętego. Dzisiejsze rozważania zaczerpnięte są z tekstów świętego Bernarda. Święty Bernard zachęca nas, abyśmy w każdej naszej sytuacji życiowej, we wszystkim, co robimy i co nas spotyka, przyzywali opieki i wstawiennictwa Matki Bożej. Pisze: O kimkolwiek jesteś, że na morzu tego świata czujesz się jak miotany pośród burzy. Jeśli nie chcesz być zanurzony przez fale, nie odwracaj wzroku od blasku tej gwiazdy.
Jeśli powstają wiatry pokusy, jeśli idziesz przeciwko skałom ucisku, spójrz na gwiazdę, wezwij Maryję. Jeśli dręczy cię myśl o twoich błędach, ogarnia cię smutek i jesteś bliski upadku w otchłań rozpaczy, pomyśl o Maryi. W niebezpieczeństwach, w trudnościach, w wątpliwościach myśl o Maryi, wzywaj Maryję. Podążając za nią, nie zboczysz, wzywając ją, nie zbłądzisz, myśląc o niej, nie zgrzeszysz, trzymając się jej mocno, nie upadniesz, powierzając się jej, nie będziesz się już niczego obawiał. Z jej pomocą każdy trud będzie dla ciebie lekki. Pod jej przewodnictwem z łatwością dotrzesz do błogosławionego kraju. W litanii do Ducha Świętego prośmy tego, którego Maryja jest oblubienicą, aby On sam pozwolił nam ją jak najlepiej poznać i naśladować. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty od Ojca i Syna pochodzący, zmiłuj się nad nami. Duchu Boży, któryś na początku świata nad wodami się unosił i uczynił je płodnymi, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, za którego natchnieniem święci mężowie Boży przemawiali, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, którego namaszczenie uczy nas wszelkiej mądrości, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, dający świadectwo Chrystusowi Panu, zmiłuj się nad nami. Duchu Prawdy, pouczający nas o wielkiej prawdzie, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, któryś zstąpił na Maryję Pannę, zmiłuj się nad nami.
Duchu Pański, wszystką ziemię napełniający, zmiłuj się nad nami. Duchu Boży, któryś jest w nas, zmiłuj się nad nami. Duchu mądrości i rozumu, zmiłuj się nad nami. Duchu rady i męstwa, zmiłuj się nad nami. Duchu umiejętności i pobożności, zmiłuj się nad nami. Duchu bojaźni Bożej, zmiłuj się nad nami. Duchu łaski i miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Duchu mocy, miłości i umiaru, zmiłuj się nad nami. Duchu wiary, nadziei, miłości i pokoju, zmiłuj się nad nami. Duchu pokory i czystości, zmiłuj się nad nami. Duchu dobroci i słodyczy, zmiłuj się nad nami. Duchu łask wszelkich, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, tajemnice Boże przenikający, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, modlący się za nas błaganiem niewymownym, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, któryś na Chrystusa Pana w postaci gołębicy zstąpił, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, przez którego dostępujemy odrodzenia, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, serca nasze miłością napełniający, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, wybraństwa dzieci Bożych, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, zstępujący na uczniów Jezusowych w postaci języków ognistych, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, którym apostołowie zostali napełnieni, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, rozdający dary swe każdemu według własnej woli, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przebacz nam, Panie. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Panie. Od wszelkiego złego wybaw nas, Panie. Od grzechu każdego wybaw nas, Panie. Od pokus i zasadzek szatańskich wybaw nas, Panie. Od zarozumiałości i rozpaczy wybaw nas, Panie. Od opierania się prawdzie objawionej wybaw nas, Panie. Od uporu i zatwardziałości serca wybaw nas, Panie. Od wszelkiej zmazy duszy i ciała wybaw nas, Panie. Od ducha nieczystego wybaw nas, Panie. Od wszelkiej złej woli wybaw nas, Panie.
Przez odwieczne pochodzenie Twe od Ojca i Syna, wybaw nas, Panie. Przez wcielenie Jezusa Chrystusa, które się przez Ciebie dokonało, wybaw nas, Panie. Przez zstąpienie Twe na Chrystusa Pana nad Jordanem, wybaw nas, Panie. Przez zstąpienie Twe na apostołów, wybaw nas, Panie. W dzień sądu Twego, wybaw nas, Panie. My, biedni grzesznicy, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie, abyśmy żyjąc z ducha, również z ducha działali. Wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy pomni na to, żeśmy świątynią Ducha Świętego nigdy jej nie zbezcześcili. Wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy żyjąc wedle Ducha nie ulegali pożądaniom ciała. Wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy nigdy nie zasmucili Ciebie, któryś jest Duchem Bożym. Wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy zachowali jedność Ducha w więzi pokoju. Wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy pochopnie nie dawali wiary wszelkiemu duchowi. Wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy doświadczali wszelkiego ducha, czy od Boga pochodzi. Wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy w sobie ducha prawego odnowili. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas swym duchem wszechwładnym umocnił. Wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, któryś pouczał serca wiernych światłem Ducha Świętego, daj nam w tymże Duchu poznać, co jest prawe i pociechą Jego zawsze się radować. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.